Halo, halo, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Uwaga, w dzisiejszym odcinku zagraliśmy sobie w Among Usa z chłopakami i z widzami. Także zapraszam was do oglądnięcia y, tego odcineczka, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję tam na dole, żeby czerwony przycisk stał się szary. Zostawcie od razu y, dzwoneczek i napiszcie jakiś fajny komentarz, na przykład, nie wiem, mm, Among Us. Napiszcie komentarz Among Us i przypnę wam serduszko. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania.
Ja jestem, ja zawsze mam.
Mhm, mhm, ja już to widzę, ja już to widzę.
Ja mówię, że jest impostor, to jest impostor.
O, w końcu.
O, standardowo crewmatesik. Standard.
Ja mam impostora, jest, w końcu się udało.
Dobra, to kikujemy Wojtka na dzień dobry, dawaj.
Jezu.
Dobra.
Bo ja mi się wydaje, że to jest jego taktyka właśnie teraz była. Że on tak powiedział, po to, żeby wiesz, żeby, żeby tak było, że o, że taki co tam wiesz, troll, ho, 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 ja jestem
Nie właśnie.
Dobra.
impostorem, ho, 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 ale beka. Nie?
Haha, ale beka, no.
A, a tak naprawdę faktycznie I teraz właśnie od, odpalił re, ten.
A tak naprawdę jestem, nie? Reaktor odpaliłem. Teraz do niego biegnę.
Dobra, ja też.
O, ciało już tu jest przy mnie, report.
O, ale że ty, ale że ty zabiłeś i self? O kurde.
Tak, brązowy. Kto to jest? Aha, Zuzia.
Report.
A był... Kurde, kto był ze mną?
sto procent.
Co za głąb. Tak, i teraz mnie wywalą, a ty jesteś głupi.
Okej. <laughs>
Boże. Jak ktoś oddawał...
To
To...
Nie
<clears throat>
jeju.
no, żartuję. Ale trzeba mieć Wojtiniego na oku, bo to krętacz jest.
eee... Ty jesteś stary krętacz, ty tam już dobrze wiesz. <clears throat> Kurde, ktoś ze mną był, a nie widziałem.
No i zabijać jak... A, no, to wszystko jasne. Kto był z Woj... Wojtini i czy widział, jak biegnie z Zuzią?
Nie biegłem z Zuzią, stary.
No, ja się ciebie nie pytam, ja tu prowadzę dowodzenie.
<clears throat>
<laughs>
A ja właśnie widzę twoje dowodzenie.
Dochodzenie.
Dochodzenie, nie do...
Dochodzenie. <laughs>
No, dowodzenie jakie prowadzisz, no.
<laughs> Ja tu widzę twoje dowodzenie.
Ja, ona widziała niby, no.
Ja.
Ale to co, na kogo my głosujemy? Bo ja
No pewnie na mnie, jaki wy jesteście tu heady, nie mogę w tą...
Nie.
daję skip, ja daję skip.
Ja też tam skip.
Jak... Nie, wywalicie mnie, patrzcie, patrzcie co się dzieje. Uff.
zero zero na ciebie.
No, bo już myślałem. Nie, bo jak widziałem, że wszyscy zagłosowali.
Tylko ty pomyślał, że wszyscy są przeciwko tobie, a to ty tu...
Tak, tak, nieprawda, nie, bo... Nie, bo wy tacy jesteście właśnie. Ja nie będę tolerował. O kurde.
Dlaczego tam jest chłop po drugiej stronie? Jagiel jest po drugiej stronie w ogóle stołu, tego, ściany.
Jak po drugiej stronie, jak on jest... Co ty ćpiesz?
Kurde, ale no przysięgam, zbagowany byłeś u mnie. Byłeś po drugiej stronie ściany.
Zrobi ktoś te komsy, bo tasków nie widzę. <laughs> Żartuję, po co mi taski, jak jestem impostorem.
Dobra, i lecę.
<laughs> Jaki trollman. Normalnie.
Dobra, idę teraz tutaj killa zrobić. Poczekajcie chwilę.
Dobrze, a powiedz gdzie? Zaraz tam pójdę zgłosić ciałko.
Pa, patrz na witalsy, patrz na witalsy.
Nie, bo nie ma mnie tam teraz.
Aleluja!
Oj, oj, oj.
Chyba, chyba ktoś tu zmienił się w ducha.
Chyba tak.
Jakiś aleluj chyba.
Aleluj. Aleluj.
Szczypson, jak ty mnie nie widziałeś?
Co? Aha, tu? O kurde. No nie, nie miałem wizji tam.
No nie!
Nie miałem wizji tam.
No nie mogę. No nie mogę teraz.
Serio? Widziałeś mnie?
No, nie.
Nie mogę w to uwierzyć. Jak to się stało?
Yy...
Mateuszu.
A więc tak. Sytuacja bardzo y, prosta. Proszę podać mi y, pozycje końcowe. Hmm. To co, Wojtini zabił.
Ja, no ja, nie, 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 ja byłem w tym. Dekontaminacja tam na maksa z prawej.
Yy, dobra. Przed medbayem, okej. Przy rakiecie. Przy.
Przy.
<laughs> Przy.
Przy, y.
Jak, troszkę jak wszy, ale przy.
Przy, ale przy. Ja lapką.
Jalab. Com. Znak się jest podejrzany.
Ja nie jestem Snacks.
A, Jalab wejście, dobra. Ja nie jestem Snacks.
Ja nie jestem Snacks.
No. A tu nie, a tu nie wszyscy piszą.
E, czy każdy podał?
Nie, nie każdy.
<clears throat>
Ja to obserwuję jakiego.
E, osoby, które nie...
Najważniejsze osoby nie podały.
Tak, nie podały.
Które... Ja przy kamerkach widziałem... Ja przy kamerkach widziałem, jak różowy szedł.
Aha.
Tamtąd?
To spoko, jak widział, że szedł. A.
Aha, y, różowy... Y, skąd?
To spoko.
Z dołu?
No, napisz chyba. Wychodził z kamer. Jak byłeś na kamerach i widziałeś, jak wychodzi z kamer, co jest? Nie rozumiem tutaj ludzi trochę.
On mu, on mu chodzi chyba, że jak wychodziłem z kamer, to mnie widział.
Mhm.
A ja... A, nieważne.
Aha, czyli że różowe niby, ta?
Ciało jest koło O dwa.
O kurcze. A tam jest węcik akurat, o dwa y, chyba ten.
Nie, koło dwa.
No, blisko tam, no. Nie wiem jak, nie ma, nie wiem jak się nazywa to.
Na, na wejściu to jest do tego.
No to jest taki przedsionek przed O dwa, no.
Tak, tak. No ten korytarz, nie?
To jest no
Podejrzenia.
Bo imo to może być Snaksio albo Milciak.
Kurde. Ja nie mam w ogóle, ja nie mam w ogóle pomysłu na to. Ani trochę.
Mi, mi się wydaje, że tak, bo tak, Snaksio był w y, komunikacji, więc mógł to zabić, pójść dołem do komunikacji, był blisko.
Yy, aha, komsy, no, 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 no.
E, a ta Milciaks była też na górze, nie?
Mm, kurde.
Jakby i mogła do góry pobiec i do laba.
No mogła, mogła. Ale jasno-zielony też to mógł być.
Dobra. Ja póki co robię skipa.
Ja też robię skipa.
Bo nie wiem. Ale trzeba, trzeba ogarnąć ekipę, bo żeśmy z- z- wykręci, jak, jak, jak ktoś nie pisze, na przykład Olga w ogóle nie napisała, gdzie była.
Ojejku. O. <clears throat> Ta. No bo to jest ona. Ja dałem głosuję w następnej rundzie.
Trzeba, trzeba wprowadzić taką zasadę, że jak ktoś nie pisze, to jest z bomby kick po prostu, nie?
<clears throat> No i tyle. No trzeba coś takiego wprowadzić, bo no jest to niestety, ale dość y, męczące. Dobra, cyk.
Tak, takie coś by trzeba było zrobić. Dobra, tu jest wojtini.
Y, to się idzie tu, tu. O Jezus, z prawej strony ile ja mam tasków jeszcze do zrobienia. <clears throat> Znaczy jakich tasków, co ja mówię?
Ja też troszkę, ja też troszkę mam chwili.
Kili, kili, tak. Ja przecież jestem impostorem.
No, wiadomo.
Oj, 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 boję się tutaj przebywać, ale trudno.
Hmm.
Dobra, zrobiłem sobie to.
A ja, a ja sobie latam za impostorem, jest fajnie.
To ja? Gdzie to jest?
Lataj sobie.
To jest to, ojej.
Lataj sobie.
O, o, spotkanie zaraz będzie.
Dobra, robię te... O kurde, ktoś, ktoś tu... Wojtini.
O! Witaj. Nie, nie, nie idź tam, tam jest ciało. O. No.
Jak tam jest ciało.
Nie, ja byłem z...
Dobra, Snaksio to nie był.
Czekaj. Ja byłem z Nati, ja byłem z Nati w tej dekontaminacji. To, to jest dekontaminacja, tak? To się nazywa to pomieszczenie, tam gdzie Simon mówi.
Mm, to jest yy, specimen room.
A, specimen room. A co to jest ta dekontaminacja?
Ja byłem w labie, no.
Jak to się przez spacemen?
Nie wiem, nap napisz yy, S R. Specimen room. No chyba tak się to pisze nawet.
No tak mi się wydaje, no wiesz, trochę, trochę, trochę się znam na tym angielskim, nie?
No, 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 wiadomo.
Nie bez powodu piszę maturę z rozszerzonego angielskiego, no nie?
<laughs> No, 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 ja też właśnie. <laughs> O kurde, teraz sobie przypomniałem, że mieliśmy wysłać jedną rzecz, kurczę.
Ja też pamiętam, że mieliśmy wysłać jakieś te kartki, ale to było, o Jezu, kiedy to było?
No ja też.
O Jezu.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę, na odcinku sobie wspomnieć o takich rzeczy, no to ładnie.
Nieźle, nieźle. Ja potwierdzam, Olga była w O dwa. A czemu Nati...
Gdzie ciało? Dlaczego my dalej nie wiemy, gdzie jest ciało?
W weaponsach masz.
No my nigdy nic nie wiemy. W weaponsach?
Piszą
A jest. A, okej.
Dobra, a weaponsy to są tam, gdzie się tym, y, tym teleskopem, nie?
Dobra, czekajcie, czy... Yy... Milcix jest w L? Była blisko. Mimo to jest.
Dobra, wywalmy Olgę, bo ona nigdy nic nie pisze. Ja wywalam Olgę.
Kik Olga, bo nic nie pisze.
Tak, każdy pisze.
Nie, zero napisała. <laughs> A, jednak. <laughs>
Nie bierzecie pod uwagę self-reportów.
No nie podpowiadaj.
Nie podpowiadam, ale nie bierzecie tego w ogóle pod uwagę.
No może być to Dagistan, ale nie widziałem, który raz mógł self-reportnąć. Nie, Nati też nic nie pisze.
Nikt nic nie pisze. Dobra, ja wywalam. Dobra, self-report. Kurde, klikam na niego. Trudno.
No to ja też klikam na niego.
Widzowie, jak dołączacie, to jest kurczę do was informacja. Jak dołączacie do rozgrywki, to piszcie bardziej konkretne informacje, a my się tutaj tak...
Albo grajcie po prostu jak ludzie, a nie.
To się tak ciągnie i ciągnie.
A. No bo jak ktoś chce być impostorem, to chce wygrać i...
Nie wiadomo. Nikt nie daje po poważnych zarzutów.
Milciaks też nic nie pisze.
Mimo to jest on. <laughs> Ja, zadziałał ten mój kick Olga, bo on nic nie pisze.
Tak. Ale to mógł być dobry kick.
Śmieszna, śmieszna sprawa, że w ogóle do lawy wpada i jest takie chlup, jak do wody, nie?
No.
Dobra, lecę za impostorem.
Idę zmienić ten dźwięk.
Leć za impostorem.
Ogólnie jak mówiłem, że dojdzie zaraz do spotkania, to nie miałem na myśli Szczypsona, ale...
I mnie. No dobra,
No
I ciebie, ale...
dobra.
właśnie akurat się spotkaliśmy wtedy.
Miał ktoś z was...
No akurat się spotkaliśmy, no.
Miał ktoś z was umrzeć wtedy, nie? Jeden z was, ale nie powiem wam kto.
Czyli to może być Nati? Jezu, nie dość, że... O, dobra. Czyli to może być Nati, bo ona była w tym, w specimenie.
Dobra, ja skończyłem questy, nie?
Mi zostało parę.
<laughs> Jak chłop fejkuje!
Dobra, nie mów Mateusz, że ja fejkuję. Jezus. Ty jesteś też...
No sorry. Sorry.
Sorry.
To, to też jest cieka ciekawy pomysł na rozgrywkę jakiś tego typu, wiesz, że...
O!
O kurczę, a tu mógłbym podglądać w sumie.
Co?
<gasps> Ciało!
Wojciech, trzy, dwa.
Jeden. Wiedziałem! Tak myślałem, że ta Nati to mogła być już potem.
Ja tylko zacząłem, jak biegnę do ciebie.
Ale lipa.
O, pięknie. Dobra, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Do jutra. Pa, pa.